O, <laughs> witam w 60 Nervariena. Oddaj mapę i tak nie patrzysz na mapę w goldzie. Nie, nie, nie świruj. Stary, jest początek sezonu, każdy ghostuje, wybacz no. A ja na full tryhardzie. W sumie tu, no i tak, tu większość osób tu jest dla main contentu właśnie, żeby oglądać, jak dymam, jak climbuję, jak rank 1 wraca na swoje miejsce, jak jest gaz. Fatih, you did it wrong.
No, cool. They didn't even ward. I was just looking Janna here.
Okej, go tribush, trójbój. Reset rank, no. Byliśmy w Szmaragdzie, Diamencie i Zara Master, a później wracamy tam, gdzie nasze miejsce. Wiecie gdzie? Na tron.
Don't go.
Skurwysyna. <laughs> Do Golda.
You stay here? Wait, wait.
Okay. Fajną skórkę ma Draven? Nie wiem, mi skórka to nie schodzi. Fatysian, masz stulejkę?
Laker?
No.
Yeah.
Okay.
To pokujemy, czekaj. Proszę, slow play. Proszę.
Fatih, luzuj bombę. No oni są słabi, oni są chujowi.
Dwa.
O, I missed Q.
O kurwa.
Ja jestem chujowy. Level 2 and we kill, okej? Mają cleansa.
Nie hituj, nie hituj.
Go, go, go.
No, no to jest tutaj.
Gdzie?
Tutaj, tutaj.
Ja pierdolę.
Tutaj.
Janna ma shielda, care. No co za kurwy!
I will ghost, I will ghost, okay?
Nie wchodzi w topside, nie coveruje tym Lee Sinem. No okej, top wygrywa i to mi się podoba, elegancko. Push, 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 off.
Yeah, no.
1 HP, skurwysyna. Draven Janna przegrywającą w Ashe Lulu, no ja trochę w szoku. Ja nie mam many, ale za 30 sekund mam ciasteczko. Pyszne ciastka.
Chodź.
No, what? Czemu nie wszedł? Czemu nie wszedł? Jakaś kurwa na Lee Sinie. Jak to ktoś z was na Lee Sinie, to nauczcie się grać. O, ja nie mam many.
Daj mi.
Nie mam. Ty, Fatysian, ty jesteś chujowy.
Shut up, shut up, okay?
<laughs> Fatih.
O, ty obrzydliwy grasz, kurwa.
Fatih, chill.
Ja totalnie smurfuję, dodge'uję wszystko gierkę, wszystko ganku, ale ty kurwa.
Mhm. Supportive?
No, no.
Polecę jakiś build na Tristanę? Stary, wejdź sobie na Mobafire, tam masz tylko najlepsze buildy. Możemy grać?
Czekaj. Nie, nie.
Gramy?
Nie gramy, nie wygrywamy.
Kite, kite, kite!
Naprawdę, nie wygrywamy. Teraz.
You have mental block against Draven or what?
Co ty kurwa gadasz? I say we can play kurwa, jeden, dwa level, możemy grać, ale after kurwa zdor kurwa, nie możemy teraz. Tylko play slow kurwa.
Siema Odi, siemanko! Ja z moim duo, ziomeczkiem wygrywamy, a ty co? Dalej lowelo?
<laughs>
Pozytywna energia, same winy, a cię boli, co? 100% win ratio mamy.
Ody przyszedł kurwa, przeklęty jest on jest.
Nie. KC, że Carvin Core? Możemy wejść tu, może 3 na 2 i to będzie dobre.
O kurwa, co on robi? Illegal, illegal, illegal.
What are they doing?
Illegal, chodź.
Graj, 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 graj. Ole ścięło, kurwa!
A, jestem martwy.
O, pierdolę, Erka! Skurwysajna. Our LeBlanc thinks you, I think she likes you or what? Fanboy? Normalnie gra se Malzaharem na midzie, rozumiesz? Malzaharem i wciska Erkę, no co za nudziarz! Idę, ale on ma chyba cleanse już. Próbuj poke? Maybe now?
Proszę, gram slow. Proszę. Proszę.
Fatih is jungle gap.
No kurwa, tylko like, nie wiem, no nie wiem, co robić, wszystko wie. Ostatnia gierka też, ostatnia gierka też.
Nie, no I got MVP on OPGG, Fatih, don't tilt, cichutko.
Kurwa.
Ada gap. And jungle gap.
Tylko grasz kurwa bez mózg i kurwa potem
Fatih, przyjmij bąka!
blamujesz dżungli, blamujesz dżungli. Nie wiem. Kurwa, proszę, myśli.
Szukam kobiety do lizania jej okresu przy okazji chcę, żeby ona mnie...
Kurwa, szukam duo, kto ma mózg.
<laughs> Fatih, stop bullying me! Rolo mieszane sosy i graj!
No kurwa, nie wiem. Like, to jest fajne, jeśli kurwa like, grasz jak śmieć, ale nie mów.
We win! No, Fatih, you can't blame me. O, whole collector. Care bomba. No flash.
Dawaj, dajmy, tak? Dajmy, tak? Tak, on nie ma flasha.
<laughs> Zamknij mordę, zamknij mordę.
On nie ma flasha, kurwa.
Ty nie masz mózg. Grasz Ashe, dead champion.
Jebany debil, ja teraz kurwa największy, najlepszy czy kurwa.
<laughs> Yeah, why didn't you ban Draven when you have mental block?
Jebany debil, jebany debil.
<laughs>
Draven gram jak śmieć, jeśli kurwa trafiłeś R, Q.
No oczywiście, kurwa, nara.
Nara.
Oczywiście.
Nara. A, mój Lee Sin ginie od Malzahara. Dobra, it's over, Fatih, we lost.
Zamknij. No, nie przegraliśmy. Ty przegrałeś. Czaisz?
Nie, ty przegrałeś. I got 30 ganks. And my jungler is fucking from Fatisian's gang.
Zamknij mordę.
How dare you to ping us when Ashe is the main problem?
Ja pierdolę, kurwa!
<laughs>
Jebany śmieć.
No, chill, chill.
Gorący debilem.
Bo, ale to jest wszystko przez to, że zginąłeś level 1, level 3 na dive i on ma dirk i jest koniec.
No jest martwy.
O kurwa. Go, go, go to me!
Arka.
No, the Janna is good.
No, nie, żadna jest śmieć.
<laughs> Okej, bro. O, zmęczony jestem. 6 godzin nie trzeba spałem, chyba 5 ponad. Nie mam energii. Turek, ich habe no energy.
To był największy słaby matchup na kurwa na świat.
To był free matchup, ale się wyjebałeś jak noob. Zamknij mordę już i graj.
Tu wyjebałeś.
No, ty się wyjebałeś. Jak noob.
Tu wyjebałeś.
You wanna do recap or what? Maybe he ults me. Co z randką z Wicką? Jak wygramy tę grę, to jakaś Wicka wygra randkę z Fatisianem. Jeśli chcesz być tą szczęśliwą, napisz wykrzyknik randka. Weźmiesz udział w ukrytym losowaniu. Widz też może być, no no. They trolling. Commit, commit, commit. Ale się zakręcił. Maybe? Kurwa! O! Okej, może winnable? Ze static akurat jej się sprokował, nice. Może winnable? Może winnable? Ty close! Jakby W w nią użyła, to może? A, chyba by zabiła. Statika dwa razy sprokowała. LeBlanc tak OP ze statikiem dalej. Zgolę tego wąsa? Ten wąs nie jedną pizdą trząsł. O, TP?
Słaby kanon, słaby kanon. Jeśli to usłyszałeś, dzisiaj zmisujesz kanona i przegrasz grę. Żeby to temu zapobiec, napisz Turek u swojego ulubionego streamera.
O.
Okej. Okej. But don't take kills, Fatih, okej? Let carry take kills. <laughs> Oj, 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 prawie. Nie wiem, czy możemy się bić. Może Rumble bez erki? Janna low. Okej. Powoli, okej. Uuu, kopa! Ty, Winek! Turek, nasze duo jest błogosławione, we win!
Zamknij kurwę, nie obchodzi.
Ale zamknij mordę i odpuść, kurwa, przestań być tiltowany i weź free LP, ja cię kieruję.
Ukosi mi bąka, kurwa, weź free LP. Jeśli tylko słyszałem, byś mnie mógł być, kurwa, masz free LP.
Fatih, listen, cichutko, cichutko. Don't tilt, okay bro? Let me carry.
Kurwa, twoja stara kieruje, cześć.
<laughs> We just don't play Ashe, it's okay, bro.
No kurwo, ty kurwa, twoje carry.
<laughs> Chill, chill, Fatih, okej. Mam zaraz redemption. O, już mam. Uuu, odkupienie, będzie zdrówko. Zdrówko, Turek. Michael nie działa na R-kę Malzahara, zanotuj, ale to wiecie, bo jesteście z high elo, nie?
Zostawcie suba!
Dzięki, Bojka, 2115. Yo, to ty z tego gangu? Może kampimy? Nie mają już wizji. Pa, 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 bez wizji. Zobacz, co się dzieje. Gdzie ja jestem? Nice, Turek, Turek! Clean! O, ty jesteś kurwa taki słaby!
Twoja stara czysty, kurwa.
<laughs> Jesteś taki słaby, czemu ty giniesz? A gdzie Lee zginął?
Chodź, kurwa, chodź, chodź.
Nice, let's go. Kiedy D1? Niedługo będzie, a potem już tylko z górki, do czalka. Rumble od góry, uważaj. And you need to buy MR, by the way, noob. We play bot, we play bot.
Good.
Turek, czemu ty mnie kurwa trolujesz?
They all flashed on me. Malzahar flash, wiesz, Nautilus flash. To jest opłacalne. Jestem bezużyteczny. You shouldn't have used it ulti on me. You should have used ulti on yourself or someone else. You should have saved.
Yeah, right, but just say me that you are trash and you want to get carried, okay? And I don't play with you anymore. This game.
Co to kurwa gada? Yeah, don't play with me this game. To kurwa pies na ten gierka. Dzięki dla ciebie.
Ty jesteś pies na baby.
Pedo pies.
<laughs> Go Drake. Oh, get red, get red. And get K.
I kurwa, ty.
No, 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 you, you, you. I'm not taking. No, no, no.
Ruhama, Ruhama. Ruhama, skurwysyny, Ruhama.
Yo!
Ruhama, rel. FF, czekaj, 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 FF, FF, FF.
GG, bro.
3, 2, 3, oczywiście.
Let's go, let's go! And twin, Fatty just get carried, chill your bomba, we win all, we win all, no worries.
You should see.
Kurde, szkoda, że nie skipnąłem do D1 tylko. I honor LeBlanc, you should get reported by the way. O, <laughs> witam w 60 Nervariena.